Serwus. W dzisiejszym odcinku, a jest to mój pierwszy pilotażowy odcinek, pokażę Wam, jak polepszyć naszego Battleloga za pomocą programu Better Battlelog. Zanim jednak to zrobię, pokażę Wam jedną rzecz. Tu na przykładzie mojego znajomego. O, tu akurat nie ma. O, akurat tu są. Zobaczcie, pod zdjęciem profilowym są zamieszczone same linki. Te linki docelowo powinny być obrazkami, ponieważ mają rozszerzenia PNG. W moim przypadku okay, mam też rozszerzenie JPG, czyli są to typowo rozszerzenia do plików graficznych. Niemniej jednak domyślnie na tym Battlelogu standardowym są to po prostu odnośniki. Tak samo w przypadku, o, tutaj wkleiłem link, jest on standardowym odnośnikiem typu wytnij wklej. OK. Przechodzimy do programu, czyli Better Battlelog. To jest ten pierwszy link tutaj. Klikamy. Ja domyślnie korzystam z przeglądarki Opera. W związku z tym tutaj w dziale Pobierz pobieram Better Battleloga dla przeglądarki Opera. Ok, informacja, że to rozszerzenie pochodzi z nieznanego źródła. Ja je znam, więc przechodzę dalej i jestem w zakładce rozszerzeń. Ona domyślnie jest tutaj na przyszłość w menu Opery. Ok, instalujemy. Zainstaluj. No i w tym momencie już to rozszerzenie jest. Nie widzimy go jeszcze, ale musimy odświeżyć stronę. Tu nam wyskoczy taki filmik, możemy sobie darować. Jak widzicie, już Better Battlelog działa. A to jest taki krótki odcinek, w związku z tym nie będę omawiał tych wszystkich funkcji. Poza tym, szczerze mówiąc, nie znam ich wszystkich, kilka znam, typu radar, dodawanie gracza do radaru lub serwera, ale chciałem Wam pokazać, jak zmienia się przede wszystkim wygląd. Ok, tu jak widzicie już pliki, które docelowo było tylko odnośnikami, zmieniły się na właściwe pliki graficzne oraz odnośnik jest odnośnikiem klikalnym. Sprawdzimy tutaj i dokładnie w ten sam sposób one już się pozamieniały na odnośniki klikalne i graficzne.
Ok, i kolejną rzeczą jest zmiana motywu, czyli przechodzimy z powrotem na stronę Better Battlelog, klikamy Galeria Motywów. Mi osobiście najbardziej podpasował motyw o nazwie Steam, czyli klikamy tutaj w to miejsce i kopiujemy adres odnośnika tego 1.css na końcu. Kopiujemy adres odnośnika, przechodzimy z powrotem na stronę Battleloga, w zakładkę Battleloga, Better Battlelog, klikamy motyw i w to miejsce wklejamy ten odnośnik wcześniej skopiowany. Enter. No i to już jest ustawione. Zamykamy. Oczywiście, żeby dostrzec efekt, wciskamy odświeżenie strony klawisz F5 i w ten sposób wygląda nasz nowy Battlelog. Jak dla mnie jest ok, ponieważ ogólnie to ciemniejsze tło według mnie mniej męczy oczy. Podobnej aplikacji używam, jeśli chodzi o YouTube'a. I wygląda to w ten sposób. Dobra, dzięki i do następnego razu.